Na prastarej ziemi pomorskiej, u ujścia królowej rzek polskich, leży Gdańsk. Miasto z Polską od wieków związane, jej możnej opiece zawdzięczające rozwój swój i dobrobyt. Symbolem Gdańska jest stary żuraw nad rzeką Plawą, wskazujący swym ramieniem na wyspę Śpichlerzy. Skarbom ziemi polskiej, zbożu, drzewu i soli służą one od 6 już wieków. Dla Gdańska zaś były podstawą rozwoju w okresie powstawania miasta, dały mu dobrobyt i potęgę, a dziś egzystencję jego stanowią. Przed wiekami Gdańsk był twierdzą warowną. Pozostałościami z tych czasów są liczne baszty i bramy obronne, na których widnieją symbole łączności mieszczaństwa gdańskiego z Królewską Rzecząpospolitą, orły polskie. Jedną z najciekawszych ulic Gdańska jest ulica Panieńska, na której zachowały się stare fasady domów i przedproża o pięknych ozdobach. Przedproża te koncentrowały ongiś życie towarzyskie mieszczaństwa. Zwracają uwagę ręcznie wykonane artystyczne poręcze oraz zabytkowe ścieki. Astronomowie pracowali w istniejącej do dziś wieży astronomów. Nie wszyscy wiedzą, że Gdańsk dał światu wielu uczonych astronomów, z Helwecjuszem na czele, który jednemu z gwiazdozbiorów nadał nazwę Tarczy Sobieskiego. Mijamy Zieloną Bramę, ongiś siedzibę zarezerwowaną dla królów polskich. Roztacza się stąd wspaniały widok na długi rynek. Tutaj koncentrowało się życie handlowe miasta. Tutaj królowie polscy przyjmowali hołdy jego mieszkańców.
Znowu widzimy pięknie przystrojone przedproża i bogato ozdobione fasady domów, świadczące o wysoce artystycznych zamiłowaniach dawnych gdańszczan. Zbliżamy się do dworu Artusa. Tu w XVI wieku król polski Zygmunt August przyjął od gdańszczan przysięgę wierności. Na drzwiach do niedawna widniał orzeł polski. Wewnątrz widzimy posąg Kazimierza Jagiellończyka i orła Sobieskiego. Do niedawna znajdował się tu sztandar z portretem Stanisława Augusta Poniatowskiego i posąg marmurowy Augusta III. Na frontonie zwracają uwagę medaliony Zygmunta III i Władysława IV. Przed dworem Artusa znajduje się słynna studnia Neptuna, do niedawna jeszcze ozdobiona orlami polskimi. Obok widzimy nowy ratusz, zbudowany w połowie XIV wieku. Na szczycie wieży ratuszowej znajduje się do dziś pozlacana figura króla Zygmunta Augusta. Podziwiać należy ozdobny ganek, z którego wchodzi się do wnętrza. Dużym zainteresowaniem turystów cieszą się stare miary wzorcowe, służące dawniej mieszczanom do odmierzania sukna. Równie ciekawym zabytkiem jest stary ratusz gdański, na którym także znajdują się emblematy polskie. Nad rzeką Radunią wznosi się domek młynarzy. Za nim widzimy niezwykle ciekawy zabytek architektoniczny z XIV wieku, tak zwany Wielki Młyn. Kościół Świętej Katarzyny, budowla gotycka z wieżą ozdobioną głowicą w stylu barokowym.
Ponad malowniczo położonymi starymi domkami strzelają ku niebu wieżyce kościołów Świętej Brygidy i Świętej Elżbiety. Uwagę miłośników stylu gotyckiego skupia budowla kościoła Świętej Trójcy, przy którym znajduje się ufundowana przez Kazimierza Jagiellończyka kaplica Świętej Anny. Krętymi zaułkami dochodzimy do kościoła Marii Panny. Wybudowana przez Jana Sobieskiego kaplica królewska odznacza się oryginalnymi kopulastymi wieżami. Na jej frontonie znajdują się orły i pogonie. Brama uderza czystością stylu i pięknem rysunku. Stare zaułki, wijące się wśród olbrzymich budowli kościelnych, stanowią ciekawy temat dla malarzy. Jednym z bardziej efektownych i zabytkowych budynków Starego Gdańska jest zbrojownia. Upodobania artystyczne dawnych mieszkańców miasta znalazły swój wyraz w pięknych kratach i ozdobach ręcznie wykonywanych przez mistrzów sztuki zdobniczej. Opuszczamy Gdańsk przez Złotą Bramę, poza którą znajduje się katownia, miejsce tracenia przestępców. Na wysokiej bramie, zbudowanej w XVI wieku, żegna nas wizerunek Orla Polskiego. Polonia Gdańska, którą widzimy zgromadzoną na polskim stadionie sportowym z okazji Święta Młodzieży, przedstawia w wolnym mieście poważną siłę. Skupia się ona w licznych organizacjach, jednoczących zarówno dorosłe społeczeństwo, jak i młodzież. Pracuje ona ofiarnie we wszystkich dziedzinach życia społecznego i narodowego. Dziś tworzy ona zwartą, skonsolidowaną grupę, z którą w Gdańsku każdy musi się liczyć.
Młodzież szkolna, akademicka, harcerstwo, organizacje sportowe popisują się swą sprawnością przed społeczeństwem. Starsze społeczeństwo patrzy z ufnością na młode pokolenie, które niedługo już przejmie i poprowadzi dalej jego pracę, służąc czynem codziennym tej prawdzie, że Gdańsk od wieków był, jest i pozostanie związany z Polską.